To urocze miasteczko, po którym teraz się przechadzam, to Asyż, rodzinne miasto świętego Franciszka z Asyżu, głównego bohatera średniowiecznego zbioru opowiadań z czternastego wieku pod tytułem Fioretti di San Francesco, czyli Kwiatki świętego Franciszka. Poznajmy głównego bohatera tego zbiorku. Otóż Franciszek Bernardone żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Dokładnie urodził się w tysiąc sto osiemdziesiątym pierwszym lub osiemdziesiątym drugim, natomiast zmarł w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym. Był synem bogatego kupca Piotra Bernardone i Donny Piki. Początkowo Francesco prowadził życie hulaszcze w zbytkach, w zabawach, w rozpuście, ale potem zmienił swoje życie po tym, jak został ranny w wojnie Asyżu z Perugią. Postanowił oto Franciszek poświęcić się całkowicie Bogu. Zrzekł się wszystkich dóbr, które należały mu się po rodzicach, oddał nawet swoje ubranie i postanowił żyć ubogo, zgodnie z ewangelicznymi zasadami ubóstwa, czystości, posłuszeństwa, braterstwa. Okazało się, że zaproponowany przez Franciszka styl życia bardzo spodobał się innym młodym mężczyznom i kobietom z Asyżu i okolic. Bardzo szybko zaczęli się do niego dołączać. Później Franciszek uzyskał zgodę papieża na utworzenie zakonu. Papież zatwierdził jego regułę i tak oto powstały zakony franciszkańskie. Franciszek z Asyżu przyczynił się do reformy Kościoła katolickiego. Pokazał, że można żyć ubogo, w posłuszeństwie, w braterstwie, że można cieszyć się życiem, że można akceptować cały świat, przyrodę, kochać zwierzęta. Święty Franciszek dlatego jest patronem ekologów. I ostatecznie ta postać inspiruje bardzo wielu naśladowców, daje początek postawie franciszkańskiej, a więc pewnemu stylowi myślenia i życia, który zakłada wszechogarniającą radość, akceptację życia. Fantastyczna postać.